Test kleksowy? O co to kurwa chodzi? A, nie chodziło o kleksa. Test na os osobowość? Czekaj. Test orientacji. No dobra, robię to. A, a. Dlaczego podejmujesz się tego testu? Dla zabawy, podejrzewam, nigdy się w nikim nie podkochiwałem, nie jestem pewien, że leżę spektrum. Dla zabawy. Jeśli... Jaki byłby twój idealny partner, partnerka? O! Czy kiedykolwiek pocałowałeś kogoś tej samej... Ej, dobra, nie robię tego testu, to w ogóle są jakieś pytania, kurwa, nie robię, wyjebane mam na to, nie? Niewygodnie mi się siedzi.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa. Zaraz wyłączam streama. Bez kitu. Musiałem przestawić mikrofon, musiałem usiąść inaczej, bo wielmożny
Nie, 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 to są jakieś kurwa intymne pytania, to nie ma kurwa chuja, że ja to będę <laughs> robił. A też kłamać nie ma co, bez sensu test. Nic nie ukrywam, nic nie ukrywam.